Dzień dobry. Nazywam się Rafał, a to będzie, mam nadzieję, kolejny odcinek pytań i odpowiedzi. I tak jak poprzednio, zacznijmy krótką modlitwą do naszego Ojca Niebieskiego, aby wypełnił nas swoim światłem, aby wypełnił nas swoją mądrością, aby wlał w nasze serca pokorę, tak byśmy z czystym sercem, bez oceny, przyjęli to, co dla nas dzisiaj przygotował. Przyjęli słowa, które chce, abyśmy dzisiaj usłyszeli. Aby przez te parę chwil, które spędzimy razem, przyjęli owoce Jego obecności. Abyśmy poczuli spokój, który pojawia się wte, wtedy, gdy zaufamy naszemu Ojcu w niebie bezgranicznie. Abyśmy przebywali w ciszy, która nie oznacza braku dźwięków czy słów, ale oznacza ciszę, która jest w nas, która jest wolnością od szumów tego świata, od myśli, od obaw, od lęków, które tak często nas doświadczają. I ta cisza nie oznacza, że one się nie pojawiają. One mogą się pojawiać, one zwłaszcza w takich chwilach mogą próbować zagłuszać Bożą obecność, ale my przez te parę chwil wybieramy Aby zamiast nich, zamiast poświęcać im uwagę, zamiast przejmować się nimi, wybieramy oddać to wszystko Bogu i odpocząć w Jego ramionach, jak małe dziecko, które nic nie chce rozumieć, nic nie chce wiedzieć, które do niczego nie dąży. I tak właśnie spędźmy te parę chwil, które Bóg chce nam dzisiaj ofiarować. <clears throat> Więc mam dzisiaj tutaj dwa pytania. Pierwsze pytanie. Jak sobie radzisz z gniewem, który zapewne także w tobie czasem wybucha? Chodzi o zwykły człowieczy, samczy, męski gniew, o agresję w trudnych, codziennych sytuacjach, w sklepie, na drodze, w obliczu agresji innych, na forum, w internecie i tym podobne.
I to jest, to jest ciekawe dosyć, bo to pytanie, na to pytanie już raz odpowiadałem i to kolejne, przynajmniej tak mi się wydawało, chyba dwa dni temu nagrywałem odpowiedź i okazało się, że się nic nie nagrało, że coś pewnie źle zrobiłem i nie nagrało się to, co, to, co powiedziałem. A jeszcze wybrałem nagrywanie tej odpowiedzi, a nie gdzieś tam pojechanie na spotkanie czy na zajęcia, na które chodzę, więc, więc jednocześnie spóźniłem się na te zajęcia i, i nie miałem nagranego filmu i właśnie wtedy pojawił się ten gniew, złość. I ono pewnie w wielu innych momentach mojego życia również się pojawia. Wtedy, kiedy rzeczy nie dzieją się tak, jak wydaje mi się, że powinny się dziać, tak jak w tym momencie, o którym powiedziałem przed chwilą. I to, co stało się jasne dla mnie w tej sytuacji, ale co pewnie też w jakiś sposób jasne było wcześniej, chociaż nie, nie ubierałem tego w słowa, nie miałem takiej potrzeby, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem tego pewien, czy o tym wcześniej nie mówiłem. W każdym razie ta sytuacja mi tylko uzmysłowiła to, że ja po prostu sobie z gniewem nie radzę. Czyli to, co mam na myśli, to mówiąc to, to stwierdzenie, że nie ma we mnie potrzeby radzenia sobie z gniewem. Czyli w praktyce oznacza to tyle, że ten gniew, który pojawił się wówczas te dwa dni temu, w poniedziałek, tak, te dwa dni temu, on się zamanifestował w mojej głowie, pojawiło się wiele myśli, pytanie, dlaczego tak się stało, pojawiła się emocja w ciele, która wyraziła się w postaci jakiegoś takiego dyskomfortu w brzuchu.
Jakiejś takiej ogólnej energii, powiedzmy złości w całym ciele. I, i automatycznie razem z tym, <clears throat> już tak bezwiednie można powiedzieć, pojawiło się oddanie tego Bogu. Pojawiła się taka, taka intencja, że wszystko, co mnie spotyka, również ta sytuacja, jest przejawem tego tajemnego planu Boga w stosunku do mnie, którego nie znam, nie rozumiem i nie będę nigdy rozumiał. Więc skoro się to wydarza, to poddaję się Twojej woli, Ojcze. Rób ze mną, co zechcesz. Doświadczaj mnie tym, czym chcesz. I z taką intencją, która nawet nie wyraziła się w słowach w ten sposób, ale była takim, była po prostu taka, była wewnątrz mnie, więc słowa nie były tutaj potrzebne. Ta energia agresji, ta agresja, może nie agresja, ta złość, ten gniew, po jakimś czasie się wyciszył. I to nie oznacza, że od razu, gdy oddałem to Bogu, to ona znikła jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, bo tak się nie stało, ona jeszcze w jakiś sposób przez chwilę ze mną była. Przepraszam. A potem odeszła. Jak wszystko inne w tym świecie takim materialnym, które się manifestuje. Wszystko przychodzi i odchodzi. I gdy zamiast dorabiać do tego historię, zamiast robić z siebie ofiarę, jak mógłbym, jak mógłbym mm, pytając się, dlaczego mi się to przytrafiło, ale dla, dlaczego tego filmu nie nagrałem, dlaczego te odpowiedzi yy, będę musiał nagrywać drugi raz, a potem dlaczego się spóźniłem na te zajęcia, dlaczego taki zły wybór podjąłem i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wchodząc w to zaproszenie, które ta sytuacja do mnie skierowała, a będąc ciągle Można tak w cudzysłowie powiedzieć, ale też takie jest moje doświadczenie w obecności mojego umiłowanego Ojca. Cała ta sytuacja się rozproszyła, odeszła. I ten sposób <clears throat> radzenia sobie, tak w cudzysłowie, dotyczy wszystkiego w moim życiu. Dotyczy tych emocji, które są negatywne, ale dotyczy też tych emocji, które są pozytywne. Dotyczy wydarzeń konkretnych, ale i dotyczy też myśli, które się we mnie pojawiają. Więc to jest chyba odpowiedź na to pierwsze pytanie. Jeżeli nie jest pełna, jeżeli coś tu jest jeszcze niejasne, to z chęcią dopowiem. O ile podpowiecie mi, co, co mógłbym jeszcze na ten temat powiedzieć. <clears throat> Sprawdziłem, czy się na pewno nagrywa. <clears throat> Przepraszam, trochę chyba jestem przeziębiony. Drugie pytanie. Proszę o wskazówkę, o ile to możliwe, dla kogoś, kto, jak to się mówi, nie jest obdarzony łaską wiary. Gdzie jej szukać? Jak nasłuchiwać? Na co zwracać uwagę? Ja myślę, że ja do pewnego momentu byłem właśnie taką osobą, która nie była obdarzona łaską wiary i to wynikało przede wszystkim z tego, że byłem ateistą. Więc jakby z samego założenia, chociaż nie wiem, czy do końca byłem ateistą, ale byłem osobą, która, która zamiast wierzyć, wolała doświadczać, czyli, czyli dopóki czegoś nie zobaczyłem, nie, nie stało się to moim doświadczeniem, po prostu trudno mi było w to uwierzyć. To dotyczyło całego mojego życia do pewnego momentu i nawet teraz też to tak wygląda.
Czyli, czyli szedłem za swoim doświadczeniem i to, co było przeze mnie doświadczane, stawało się dla mnie prawdą. W tym sensie, że mogłem na tym opierać swoje decyzje i swoje wybory. Więc tak jak to opisuję w moich świadectwach, które, jeżeli to kogoś zainteresuje, znajdziecie na blogu, tam już chyba dwanaście takich świadectw napisałem, z różnych pewnie punktów widzenia, patrząc na moje nawrócenie, to przede wszystkim to, co się wydarzyło w moim życiu, to taka obserwacja i stwierdzenie, że to, co wiem o świecie, to, co jestem w stanie osiągnąć w tym świecie swoimi siłami, jest dla mnie niesatysfakcjonujące, niewystarczające, że choćbym nie wiadomo jak wiele w świecie materialnym osiągnął, a można powiedzieć, że osiągnąłem wiele, czy w świecie uczuć, czy generalnie swoimi rękami, to zawsze satysfakcja i zadowolenie jest chwilowe. Że to wszystko przemija. A we mnie było pragnienie tego, co nie przemija. Pragnienie spokoju, który po prostu jest, który się nie kończy. I to było moje doświadczenie. I za tym doświadczeniem, za tym pragnieniem podążałem. I przejawiło się to w ten sposób, że w pewnym momencie swojego życia zostawiłem ten stary sposób życia i zacząłem poszukiwać nowego sposobu życia. I w ślad za tą modlitwą o łaskę widzenia świata inaczej przychodzili uczni, przychodzili nauczyciele, przychodziły książki, przychodziły spotkania i przychodziły doświadczenia. Właśnie te spokoju, właśnie takiej radości, ukojenia, które były dla mnie jakby chlebem na kolejną, kolejny odcinek drogi, który musiałem pokonać. Oczywiście drogi z wieloma przeszkodami, z wieloma kuszeniami, z wieloma wyzwaniami. Ale właśnie nigdy nie byłem kuszony ponad siły i zawsze jakby Bóg doświadczał mnie tym, co było w moim zasięgu. Czy mogłem, mogłem pokonać, mając, mając te piękne dary i obietnice, które wcześniej, którymi wcześniej mnie obdarzył. Więc też mogę powiedzieć, że tutaj ta wiara bazowała na doświadczeniach. To nie była wiara w coś, czego nigdy nie doświadczyłem. Taka wiara, która polega na tym, żeby uwierzyć komuś na słowo. Nie, ja to po prostu doświadczałem i szedłem za swoim doświadczeniem. I w pewnym momencie, kiedy umarłem i narodziłem się na nowo, pojawiła się prawdziwa wiara. Pra- prawdziwa, tak jak ja ją rozumiem. A prawdziwa wiara polegała na tym, że nie wierzyłem sobie, tylko wierzyłem Bogu i Jemu oddałem wszystko. I to było, i to nie była wiara w Boga, ale wiara Bogu. To jest pewnie subtelna różnica, ale ogromna w moim doświadczeniu. Bo o ile po tym doświadczeniu narodzenia się w Bogu ponownie, jakby istnienie Boga nie jest jakby pytaniem dla mnie, bo go doświadczam cały czas, bardziej niż tego świata, to pewnym, i to się stało nagle, to pewnym procesem, który ciągle jeszcze trwa i pewnie będzie trwał do mojej śmierci, jest ufanie Bogu. Jest powierzanie Mu na nowo ciągle swojego życia. Tego gniewu, o którym mówiłem wcześniej i wszystkich innych rzeczy, które mnie spotykają. I to jest tym, co rozumiem przez wiarę w tej chwili. Ale potrzeba tej wiary pojawiła się we mnie dopiero w momencie, w którym przyszło objawienie, przyszło, przyszedł też spokój, który już nie przemijał, nie był doświadczeniem tak jak wcześniej. I ta wiara stała się taka naturalna, bo ja już wiedziałem, że nie ma innego sposobu życia i ja nie chcę innego sposobu życia, nie chcę inaczej funkcjonować. Więc Więc to była taka naturalna konsekwencja tego, co mnie spotkało. No i teraz jest moim życiem. Jest moim codziennym doświadczeniem. Więc jeszcze raz wracając do pytania, proszę o wskazówkę, o ile to możliwe dla kogoś, kto, jak to się mówi, nie jest obdarzony łaską wiary. Więc jeszcze raz proponuję, idź za swoim doświadczeniem, idź za swoim, za tym, co jest prawdziwe w twoim sercu, za doświadczeniami, które przynoszą dobre owoce. Bo w jakiś sposób, mimo tego, że ja nie znałem jeszcze tak dobrze Ewangelii, żeby na nią się powoływać, to wiedziałem, że, że dobre drzewo nie może przynosić złych owoców, a złe drzewo nie będzie przynosić owoców dobrych. I mam tu na myśli takie głębokie rozumienie tego, co jest dla mnie dobre, a co złe, bo czasami przeżywałem kuszenia na drodze, która była dobra, ale wiedziało coś we mnie, że ta niewygoda, która wynika z kuszeń, jest tylko na chwilę, jest po to, żeby się coś oczyściło, żeby coś się przygotowało na przyjście Pana. Więc nie zawsze dyskomfort oznacza, że ta droga jest zła. Czasami ten dyskomfort jest potrzebny, a z drugiej strony czasami komfort nie oznacza drogi dobrej. Tutaj chyba mniejszą, mniejszą czujność mam rozum, a większą serce. To miejsce, w którym Duch Święty rozpala płomień w naszych sercach. Płomień Bożej miłości i, i to coś, co nazywam sercem, a, ale jest taką, takim miejscem przebywania Boga w nas. Tego warto słuchać. I mimo tego, że to pewnie brzmi tak mało konkretnie, no bo czego mam słuchać, jeżeli nie wiem tak naprawdę, czym jest serce, to myślę, że, że odpowiedź do każdego z tych osób, które, do każdej z tych osób, które Chcą się dowiedzieć, gdzie jest w nich ten głos, którego powinni słuchać. Dowiedzą się. To wymaga pewnie trochę praktyki, może wymaga trochę determinacji, ale na pewno tak się stanie, że się dowiedzą. Więc to, jakbym miał to podsumować, to idź za swoim doświadczeniem, szukaj dobrych owoców z dobrych drzew i nasłuchaj swojego serca, nie jako, jeszcze raz to powiem, miejsca, gdzie przebywają takie emocje, jak to się czasami mówi, że to są, tym serce jest takim miejscem <coughs> bardzo emocjonalnym. Nie, mówię o czymś innym. O tym sercu, które wie. O miejscu w nas, które wie. I zawsze wiedziało. Tylko my nie byliśmy gotowi go słuchać. Więc myślę, że wystarczy na dzisiaj. Tym bardziej, że tracę głos. Dziękuję.